Debata modernizacji zawsze wzbudza dużo emocji, bo to jest debata o tym, co dla każdego żołnierza i każdej osoby, która myśli o obronności naszego kraju, bardzo ważne, czyli to, czym w razie czego będziemy walczyć, czym będziemy, jakiego sprzętu będziemy używać do obrony ojczyzny. Żołnierz nawet najmężniejszy musi mieć jednak oręż i tutaj dyskusja o tym, co kupowane było, co powinno zostać kupione, czy te programy, które były realizowane w ostatnich latach, ale nawet wcześniej na przestrzeni, tutaj rozmawialiśmy o terminarzu od 89 roku, przyjęliśmy sobie taki kasus, ale wspominaliśmy przecież jeszcze Układ Warszawski, więc tak naprawdę jeszcze wcześniej zawsze budzą dużo emocji, bo to zawsze są różne racje po obu stronach.
Jeżeli chodzi o priorytety dla Wojska Polskiego, to jeżeli chodzi o wojska lądowe, obecnie takim największym priorytetem jest nowy bojowy wóz piechoty, bo trzeba zastąpić przestarzałe BWP-1. Czyli tutaj dobrze by było, żeby jeszcze w tym roku, i takie są zapowiedzi, umowa wykonawcza na pierwszą partię BWP Borsuk została podpisana. Kolejny aspekt to jest oczywiście kwestia wyposażenia indywidualnego żołnierzy. Tutaj naprawdę każdy żołnierz musi być wyposażony w nowoczesny hełm, nowoczesną kamizelkę, ale nie tylko, bo tu chodzi optyka do broni, dochodzą noktowizory. No każdy żołnierz na swoim wyposażeniu powinien mieć takie elementy. Amunicja. Musimy mieć duże zapasy amunicji i to są takie priorytety na tą perspektywę krótkoterminową do średnioterminowej. Długoterminowa to jest oczywiście kwestia budowy zaplecza rezerw sprzętu wojskowego, rezerw amunicji i dodatkowo także rezerw części zamiennych, żeby ten sprzęt serwisować nawet w wypadku wyłączenia dostaw zagranicznych czy wyłączenia pracy naszego własnego przemysłu.
To, co jest chyba najistotniejsze, to jest to, żeby zapewnić rozwiązania, które pokryją nam te zdolności, których my jako marynarka wojenna, jako siły zbrojne RP, jako Polska potrzebujemy. Właśnie nie tylko na Bałtyku, tylko szerzej na innych istotnych akwenach, w układzie sojuszniczym, ale także jako mimo wszystko wsparcie naszego bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o cały północny region kraju. No w tej chwili wszyscy wiemy, że w trakcie realizacji jest program Kormoran. Wiemy, że budowane są fregaty w programie Miecznik. Wiemy, że budowane są okręty rozpoznawcze w programie Delfin, ale tych wyzwań jest zdecydowanie więcej. Tak? No tutaj trzeba powiedzieć wprost, program Orka, okręty podwodne. Program, który miałby Dostarczyć okręt wsparcia logistycznego, zarówno jeżeli chodzi o działanie naszych sił zbrojnych, ale także wsparcie działań humanitarnych. Mówimy o okrętach ratowniczych, mówimy o okrętach, które no byłyby też w stanie jakby wydłużyć autonomiczność naszych okrętów. Mówimy o rozwoju lotnictwa dla marynarki wojennej. Mamy w tej chwili pozyskane 4 nowe śmigłowce, ale skala wyzwań jest duża. Mamy oczywiście 2 samoloty rozpoznawcze ze Szwecji, ale możemy je traktować jako mimo wszystko rozwiązanie pomostowe. No, docelowo tak naprawdę skala wyzwań, jeżeli chodzi o lotnictwo marynarki wojennej, same platformy pływające, autonomiczne środki podwodne, rozwój infrastruktury, baz. No, tych wyzwań jest dużo.
W mojej ocenie kluczowe dla czekających nas najbliższych lat i realizowanych już obecnie programów modernizacyjnych jest jasne zaplanowanie sobie tego, co my chcemy za 10, 20, 30 lat osiągnąć, jakie zdolności ma posiadać nie tyle polska armia, bo kupić sprzęt jest bardzo łatwo, ale kluczem jest dla niego mieć zaopatrzenie, mieć części zamienne, mieć zdolności w polskim przemyśle. Kluczem jest to, żeby polski przemysł produkował takie rozwiązania samodzielnie lub w bardzo bliskiej kooperacji. To jest to kluczowe, byśmy zbudowali nowoczesną armię, ale taką armię, która będzie opierać się na sprzęcie produkowanym w jak największym zakresie w Polsce, bo oczywiste jest dla mnie, że nie wszystko będziemy produkować w naszym kraju i także nie powinniśmy w ogóle tak celować, bo to jest z kolei ślepa uliczka.